Bywa, że miewam czasem takie dni, że nie chce mi się prawie nic, że człowiek pod palmami leżałby, że dosyć już tej gry, po prostu ja mam klasę i swój niepowtarzalny wdzięk. Czasami
Jestem jak, jak, jak jest sałatka, jest bardzo dużo różnych składników, to musi być coś takiego jak majonez. I to ja, ja tu gram jako taki majonez, który to wszystko, ta cała sałatka, składa się, która się składa ze śląskich artystów, spają. No ale jest bardzo fajna atmosfera, bardzo y, publiczność dopisała, e, fajny występ Mirka Szołtyska, Darka Niebudka. Obok jest moja palma, którą żech poświęcił, że jest ojcem chrzestnym prawdziwej palmy, która się nazywa Bercik. Zauważył, że, że ten mój Bercik troszkę rośnie na szerokość, a Hilda i Hilda i jak się ta druga, i Truda, Hilda i Truda idą do góry, a Bercik na szerokość, co mnie troszkę martwi.
Z nami nie zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Nie zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Zawsze z nami.
To jest normalnie fajer taki, że dawno nie było. E, przez ta pandemię to wszyscy zapomnieli, jak się w ogóle fajeruje w mieście, nie? E, super pożegnanie lata, e, super spotkanie przyjaciół. Teresa Werner, e, Mirek Szołtysek, Krzysiek Hanke i jo w takim towarzystwie się fest asza, że, że, że mnie zaprosili w Chorzowie do takiego uczestnictwa tutaj. Był krótki, quasi kabaretowy kawałek, troszkę piosenek z starych czasów, troszkę z kabaretu, z starych aktorskich piosenek. Gdzieś takie małe resume, no, doszedłem do takiego wieku, że już mogę podsumować swoją działalność, więc troszkę w życiu było i trochę dużo teatru, trochę seriali, trochę prowadzenia w telewizji, trochę kabaretu i taki kondensację tego programu dałem dzisiaj w Chorzowie, właśnie tutaj, pod palmami. <laughs>
No, mieliśmy wieczór kubański z Jose Torresem, dzisiaj mamy wieczór typowo śląski. E, wśród naszych e, gości jest e, między innymi Darek Niebudek, e, jest Mirek Szołtysek, no i oczywiście gwiazda wieczoru pani Teresa Werner, e, która tu chyba skupiła najwięcej wokół e, publiczności chorzowian, e, którzy przyszli posłuchać ją na żywo, a nie tylko w telewizji T V S Silesia. To jest kolejna okazja do wyjścia z domu, do przyjścia, zintegrowania się znowu ze społecznością tutaj naszą lokalną, innymi chorzowianami i oczywiście, żeby wyjść z domu, ale też w fajnym klimacie, fajnej muzyce, e, się bawić.